Siemka ludziska, jestem Harry i idziemy tutaj do tego czegoś, nie pamiętam nazwy. <clears throat> Zabrać się jakąś misję, jak nie to polecimy tam gdzieś coś plądrować. Chcę się dowiedzieć. Okej, nieważne. A, chcę się coś zapytać. Proszę wybacz, ale muszę już. Okej, to czyli tam nic nie mamy. Więc idziemy sobie tam do Anglii. Czy my się znamy? Jestem enormny, okej. Czy chcę zawrzeć pokój, by Królestwo Mercji i moi poddani już nie rozchodzili? Naprawdę? Ragnar, to idź i nabij się na miecz. Okej. Poddaj się lub giń. Okej, ich jest 19. Rozpocznij bitwę, otrzymując pozycję, spoko. Okej, nie mam, aha, mam tylko jednego konna, dwóch, okej. Dobra, dawaj mi, nie, nie to, jeden. Okej, no. Dobra. Dobra. Dobra, tutaj. Idźcie, wy tak. Okej. Tam mam. A nie, tam mam ich więcej, ej. Dobra. Okej. Wy się stańcie gdzieś. Tu. Jak tam stoicie? Idziecie. Okej. Dobra. Wy możecie stanąć gdzieś tutaj. Oni lecą, czy co? Gdzie oni są, ty? Halo. Nie widać oni. Tam gdzieś są, dobra. Oni tam. A, numer 1. To tutaj idźcie. Dobra. A, to są łucznicy. Okej. Dobra.
Tutaj. Okej. Tamci. O. Nie idą gdzieś. Tu. Dobra. A konnica. Okej. Tak. Dobra. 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 Chodźcie. Okej, oni już tam gdzieś chyba idą, tak. Dobra, to... Idą, dobra, idą, idą. Okej. Zajdziemy ich od tyłu. Jadą oni czy co? Okej. Okej. Ej, dobra, nie to. Okej. Dobra. Okej. Dobra, nie udało się. Wy możecie do ataku też. Przyjdźcie wesprzeć konnicę. Okej. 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 Dobra. Dobra. Lecą, lecą tutaj. Dobra. Okej. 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 A też polećcie, hurra! Niech wszyscy lecą do ataku. Dobra. Chodź tu, chodź tu. Okej, gdzie jeszcze? Tam ktoś leci, dawaj go, dawaj, dawaj. Jest taki... A, i zapomniałem, że nie ma kamerki, jednak by to sorry. Tutaj. Okej.
Okej. Więc lecimy dalej. Więc tutaj, o nie, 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 nie. To już nie. Dobra ludzie. Zaatakujemy się klasztor. Tutaj, żeby nie było. Ile mamy? No. Coś tutaj będzie. Mamy ilu? Kilku konnych mamy, którzy się przydają. Mogłoby być ich więcej, ale no cóż się poradzi. Okej. No dzisiaj taki, a nie inny odcinek. Dobra. Okej. Dobra. Szybko są, o kurwa ty. Jaka plaga. Okej. Okej, okej. Okej. Dobra. Okej. Tamten na dachu, ty halo. Okej. Przecież ja tu nie jadę? Co, na dach nie muszę wejść? Dobra. Okej. Już? Okej. Mamy czterech tych. Gotowe. Zamiast tego. Zamiast... Dobra. Opuść to miejsce, idziemy jeszcze coś posprzedawać, najwyżej wrócimy tutaj, więc widzimy się za chwilę. Dobra, jesteśmy tutaj już przy tych Dorestad. Tutaj handlu z miejscowymi. Bronią tam obojętnie czym, żeby tylko to posprzedawać. Powrót. Dobra, znaj moje dobre serce tutaj. Niech ci już tam będzie. Tutaj ile? 44. Dalej mam lepsze, okej. Jakieś buty tutaj. 27. Dalej mam lepsze, ej. Ja nie pamiętam to. No ty śmieciu, ty. Dobra. Dobra, to reszta bierze za darmo. Okej. Nie to, ludzie. Miejscowymi. Dobra. Dobra, dawaj to wszystko jak leci. Zobaczymy, czy tutaj nam to wszystko przyjmą.
Okej, wzięli wszystko, ty. Dobra, więc... Okej. Bursztyn, bursztyn. Okej, tutaj mamy co? Chleba, bochenek chleba. Dobra. Więc powrót. Powrót. I widzimy się już tam w Anglii. Więc widzimy się za chwilę. Okej. Dobra. Okej, dobra, lecimy tutaj. O, ładne pole. Fajne pole tutaj. Więc wszyscy tutaj. Jakaś tutaj. Tutaj chodźcie. Oni już tam są. Dobra. Jeżeli oni też tak, to tych sobie wystawimy. Nie jakaś tu. Dobra, oni idą tutaj, lecą, lecą. Więc jedynka. Wy tam mieliście iść. Dobra. Dobra. No trochę ich tam jest tutaj. Konnica jakby co. Dobra, idziemy na śmierć konnica. Więc... Ile ich tu jest? Łoż ty panie. Okej. Atakować, okej. Dobra. Okej. Dobra. Okej. Okej. No patrz no. Okej. Za mną. Okej. Okej. Dobra, ale lecimy na tamtych.
Okej, oni chyba się tam już poradzili. Okej. Więc... No, ej. Więc... Okej. Okej. Dobra, oni tutaj lecą. Okej. Tutaj. Okej. Okej, oni tutaj flankują nas, więc... Dobra. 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 Okej. Dobra, dawaj, dawaj, szybko, szybko, szybko. Dobra. Dobra. Tak, tak, tak. Dobra. Dobra. Okej. Okej. Dobra, dawaj tutaj tych. Dobra. Ja się tutaj z tymi poradzę jakby co. Okej. Dupi z konia, dobra. Okej. Dub, zaro. Dobra, ej. Okej. Dobra, chodźcie tu, chodźcie, no chodźcie, no. Dobra. Przegrupowali siły. Czy tamta flanka jest dobra? Ja teraz nie wiem, ty. Z tamtej flanki nas biją, chyba się już przedarli. Tutaj. No. Tak się odsuwają wszyscy. Dobra. Dobra. Okej.
Dobra. Okej. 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 Dobra. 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 Okej. Dobra, ty. Nie to. Dobra, idzie już do ataku tutaj. Dobra. Okej. A, to nie my. Dobra. Okej. Wyniszczymy ich bardzo. No ale suńcie mi się z drogi, hopy. Dobra. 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 No wiemy doświadczenia jak skurwysyn. A, i to jeszcze... Dobra. No cóż no. No tramy ich tam pozabijali, ale... Dobra. Okej. Okej. Dobra. Okej. Dobra. Dobra. Okej. Okej. Dobra. Dobra. Okej. Okej.
Okej. Okej. Dobra. Dobra, jeden cios mnie nie ma, ty. Okej. Dubnie, no niestety, no. Ciężka bitwa była, więc trudno się mówi. Ilu? Kontynuuj. Dobra, ludziska, ja już tutaj zakończę odcineczek. Zostałem z niczym, z jedną osobą tutaj, więc tyle mi zostało, ten typo tylko. Więc tutaj nic innego. Łączny. Co? Okej, dobra, ja sobie kończę, więc jeśli wam się spodobało, duża łapa w górę. Przede wszystkim subskrypcja z dzwoneczkiem. Tam pod filmem oczywiście ma być szara, nie czerwona. Zostaw dzwonek, żeby być na bieżąco. Ja dziękuję za uwagę, do zobaczenia do następnego odcinka. Elo, na razie.